Witam na kanale Kwasogranie, fany kolej za sterami Wisły Kraków. Rozpoczynamy Fortunę, pierwszą ligę. Dzisiaj mecz pierwszej kolejki. Zapraszam Was na spotkanie. Jak pamiętacie, w ostatnim odcinku ustaliliśmy skład na dzisiejszy mecz. Jaroch, Uryga, Kolej, Żunka, Czikczan, Baena, Carbo, Duda, Bregu, Sobczak, Rodado. To są piłkarze, którzy wystąpią w tym spotkaniu. Mam nadzieję, że będziecie oglądać. Jeszcze mm, zastanawiam się nad e, sprawdzeniem piłkarzy ze szkółki juniorów, bo tego rzeczywiście nie zrobiliśmy. Jest Cordoba, jest A S, Gomez, Mambasso. Odbiór piłki Borges. No, nie są to jeszcze piłkarze przygotowani do ligowych boisk. Zapraszam Was na oglądanie. No i trzymajcie kciuki. Stal Rzeszów, Wrąbel, Prokic, Diaz, Łyczko, Kądziolka, Rosu, Danielewicz. No, mam nadzieję, że Wrąbel, że Wrąbel będzie miał sporo roboty dzisiaj pod polem karnym. Sobczak z Rodado sprawiał, że będzie gorąco. Rozpoczynamy sezon pierwszej ligi. Mam nadzieję, że Wisła Kraków pokaże się z jak najlepszej strony, że uda nam się awansować w tym pierwszym sezonie. Tego oczekuje zarząd, tego oczekują kibice. Potrzebujemy wzmocnień, potrzebujemy wzmocnień. Widzę jako trener luki na kilku pozycjach. Dobrze teraz Uryga. Piłka do Sobczaka od razu. Piłkarze Wisły Kraków próbują przenieść ciężar gry na napastników. Teraz Duda. Duda jest Bregu, który no, wygrał tą rywalizację na lewej stronie. Sobczak e, niepotrzebnie schodził do środka. Bregu wraca za piłkarzami Stali Rzeszów. Baena. Baena, który też rozpoczyna tą rywalizację na boiskach pierwszej ligi w podstawowym składzie. Carbo. Carbo. Dobre wejście Dudy. Duda. Sobczak. No niestety nie tym razem.
Dobrze, dobrze Żunka, Baena utrzymał się przy piłce, Baena jeszcze parę metrów, poholujemy tą futbolówkę, teraz Rodado, nie, to Sobczak za plecami obrońcy, no i obok bramki. Stal, Wisła Kraków na razie zero zero na tablicy, dwudziesta druga minuta. Będziemy próbowali atakować skrzydłami, będziemy próbowali odebrać piłkę jak najszybciej. Teraz Żunka, nie, to Jaroch, świetna interwencja naszego bocznego prawego obrońcy. Baena, trzydziesta minuta, Baena, Baena, no i wślizg zawodników Stali powoduje przerwanie akcji Wisły Kraków. Carbo, Uryga, piłka do Carbo, Carbo, bez większych problemów łapie futbolówkę między nogi, Carbo, jeszcze Wiślacy przy piłce, Carbo do Dudy, przerwana akcja, ale tylko na chwilę, Kolej, Uryga, Carbo, Baena, piłkarze Stali na razie mają sposób na ofensywę Wisły Kraków, przerywają każdą z możliwych akcji. Diaz szuka okazji na dośrodkowanie, Diaz. Dobrze Wiślacy, ale tylko na chwilę. Udaje mi się wyjść z tego kryzysu. Kolej, Kolej, Chikchan, no i jeden zero. czterdziesta szósta minuta. Stal Rzeszów prowadzi z Wisłą Kraków na własnym stadionie. Zobaczmy tą bramkę jeszcze raz. Tutaj błąd. Wyjście Chikchan spóźniony z tą interwencją niestety. Pierwsza połowa za nami, bez zmian. Czy to była dobra wyko- czy to była e, czy to była dobra połowa wykonania Wisły Kraków? Raczej nie. Żunka. Żunka. Traci, tracimy piłkę na rzecz piłkarzy Stali. Rzut do Łyczko. Łyczko rozpoczyna kolejny atak, kolejną szarżę na bramkę Chikchana.
Ładnie to chciał zakończyć zawodnik Stali. Carbo Gogu. Jeszcze zostawiamy Carbo na boisku. Żunka. Bregu. Mamy jeszcze chwilę. Rodado. Nie wiem, czy zauważyliście, że jest pięćdziesiąta dziewiąta minuta, my nie stworzyliśmy sytuacji zagrażającej Stali Rzeszów. Na razie to oni konstruują kolejną akcję, która może przynieść bramkę. Aj, teraz świetnie Kądziołka. Zrywa się Chikchan. No to była interwencja, która mogła się podobać. Jest Żyro, to on zmieni Rodado, Duda. No właśnie, czy Gogu dostanie szansę? Dostanie szansę w tym spotkaniu. Gogu, jest Baena, jest Roman, czeka Villar, chyba on też wejdzie na boisko za Baenę. Gdybyśmy wygrywali, mniejsze, mniejsze problemy by były przy konstruowaniu akcji. Tak, to większe obciążenie. Teraz Villar, no nie, nie najlepsze jego podanie, będzie rzut rożny, jednak z autu. Piłkarze Stali rozpoczynają, kradnąc kolejne minuty. siedemdziesiąta minuta, zbliżamy, zbliżają się do bramki. Chan świetnie broni. Bregu Roman. Jeszcze zostawimy Bregu na boisku. Dobrze wyskoczyliśmy do tej akcji. Villar, Miki Villar ucieka do rogu. Miki Villar czeka na Żunkę. Żunka podłącza się do tej akcji. Jest Żyro. Żyro, jest Miki Villar. Miki Villar, teraz Sobczak jeden do jednego. siedemdziesiąta ósma minuta. Remisujemy ze Stalą. Coś czuję, że Rodado, ławka rezerwowa, Bregu Roman. Niech i tak będzie. Pierwszy mecz ligowy, remis. Wolelibyśmy na pewno wygrać to spotkanie, ale wygrać je w okolicznościach, kiedy dajemy satysfakcję naszym kibicom. Bregu.
Bregu, Żyro, Żyro, teraz Żyro się podpalił, Żyro strzela, jeszcze dośrodkowanie, jeszcze słupek, jeszcze walczymy do końca, osiemdziesiąta szósta minuta, mamy bramkę, no ale teraz będzie zmiana, Bregu zejdzie, wejdzie Roman, Basza za Carbo, jeszcze się uda. Sobczak zdobywa bramkę numer dwa w tym meczu. Prowadzimy ze Stalą, piłkarze Stali podłamani. Zobaczcie, co się dzieje. Tutaj wydaje mi się, że Rodado usiądzie na ławce. Żyro z Sobczakiem będą mieli dużo do powiedzenia w kolejnych spotkaniach. Sobczak, druga bramka. Jeszcze dośrodkowanie, jeszcze musimy powalczyć. Żyro, dziewięćdziesiąta druga minuta i kończymy ten mecz, kończymy to spotkanie. No, można powiedzieć tylko jedno. Wisła Kraków wygrywa ze Stalą Rzeszów. W debiucie Franek Kole pokonuje Stal Rzeszów. Mecz wyrównany z przewagą Stali Rzeszów w wielu momentach. Obrona zagrała poprawnie. Duda rozczarował. Nie była to osoba, która wprowadziła grę, nie była to osoba, która była szefem tej drugiej linii. Chrzanowski na pewno dostanie szansę w kolejnych spotkaniach. Po to został sprowadzony, żeby grać. Teraz na pewno będzie do tego Krzyżanowski. Odrzucamy ofertę. Będzie do tego okazja Duda. Rozważę imponujący występ. No tutaj na pewno mieliśmy okazję, żeby zobaczyć naszych graczy w akcji. Cały czas myślę o tych napastnikach, cały czas myślę o zawodnikach, którzy mogliby dojść do naszego zespołu. Tutaj widać, że troszkę Francuzów jest wyszukiwanych z tej ligi francuskiej. Ja wiem, że jeszcze będziemy w stanie, będziemy w stanie przejść do poszukiwań zawodników z rynku hiszpańskiego.
Huerta. Tutaj są zawodnicy, którzy są no, raczej poza zasięgiem, poza zasięgiem e, drużyny Wisły Kraków. Zobaczmy na rynek transferowy, jak to wygląda, jacy zawodnicy są wystawieni na listę transferową. Ruffe, Mikołajczyk, Góra, Biliński, Wasilik. Pójdzie do obserwacji. Plum. Potrzebujemy zawodnika, który ogarnie tą drugą ligę. Kamil Wojtkowski w Motorze Lublin. No niestety chyba będziemy musieli czekać na kolejne wzmocnienia do kolejnego odcinka, na który Was serdecznie zapraszam. Mecz z Podbeskidziem. Dziękuję Wam za dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.